The truth is running in our blood. The answers are lying here within.
Siemanko, ludziska, tu Minecraft, jak a to nie jest film pokazujący wam, jak wygląda moje pole, tylko chciałem wam powiedzieć, bo pewnie większość z was myśli, czemu filmy, po pierwsze, nie pokazuję wam mojej twarzy, drugie, yy, bo twarz to wam pokażę później, na razie nie musicie widzieć tego. Yy, nagrywam filmy, znaczy, no już nie nagrywam, pewnie większość właśnie z was myśli, czemu nie? Komputer mi się zepsuł, nie mam jak nagrywać, jeśli jakieś gry nagram, to na telefonie będę nagrywał, jak gram w gry. Możecie mi polecać, w co mam nagrać. Więc widzimy się, gdy wrzucę pierwszy film z gry na telefonie. I będzie to gra, niech pomyślę. Hmm. Jaką grę wam mogę tu polecić? Nagram dla was, jak gram w Subway Surfers. To będzie pierwsza gra na tym kanale. Oczywiście się nie będzie kończyć, bo ta się gra nie kończy. Więc żegnam was. Pa!